Budzik ci zadzwoni chyba we łbie, kurwa.
Co?
Co? Chyba ci się coś
Budzik we łbie.
Jak ci pierdolę, kurwa.
pojebało.
<laughs> Ej, ale że Froksia gra?
<laughs> No gra.
Ej, on do mnie napi- on do mnie napisał, czy może na krzyżu postać. Ja mówię, oczywiście.
<laughs>
Trzeba napisać, cały czas stoi.
<laughs>
Ej, łaźnia jest.
No, jeszcze sześć minut masz czasu.
Dawaj, może zdążysz.
Gdzie mój person, kurwa?
No to nie.
Nie no, chyba cię pojebało już.
Nie, dobra, dobra, prysonem, prysonem, prysonem chodź, prysonem chodź.
Dobra. Dobra, chodź personem, no. Ja mam tu niespodziankę na persona. Całe dziewięć staków niespodzianek.
A, a ja też ma... Ej, no nie ma tak, kurwa, co wy, frajer.
Nie no, chodź, chodź, chodź.
Umiecie walczyć normalnie? A, a ja też mam dla ciebie niespodziankę.
O, budzik?
O.
Ja!
<laughs>
No, to była ta niespodzianka.
Ja pierdolę. <laughs> Potężna niespodzianka.
No ja też mam dla ciebie niespodziankę.
No jaką, kurwa?
Jaką masz? No kurwa jaką? O kurwa.
Skasowałem, skasowałem na nim umki od ognia, kurwa.
<laughs>
<laughs> I teraz nie wiem, jak je zrobić.
No. <laughs>
Oj, oj, oj. Smuteczek.
To chyba dla ciebie niespodzianka.
Ej, i same zimne teraz.
Ej, Kuhal, patrz.
No dobra. Na co?
Patrz tutaj.
O, strzelaj Z W.
To, to co...
Kurwa, Chico, dokupiłem drugiego Mercedesa.
<laughs> Co za kurwa wariat. Na chuj ci tyle Mercedesów.
Nie wiem.
Żeby serwowi pokazać, że jest coś innego poza rowerem?
Nie, nie mogę, kurwa, nie mogę.
<laughs>
Nie?
Ale...
Dobra, kurwa, jestem, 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 kurwa.
Ale ten, to jest starszy, ale mocniejszy brat. <laughs>
A.
Ale co, czemu?
Bo trzy dwa, kurwa.
Masz Kuhal, popatrz.
Bo trzy dwa.
Co, kurwa, na co nam mam popatrzeć?
Czekaj, kurwa.
Mam mychę koło tego.
Ej, Agapy szybko loga. Halo, słychać mnie?
Nie słychać cię, na szczęście.
Masz.
Kurwa, słychać mnie?
Puść to na podwórkach!
Ej, ja wczoraj poszedłem karpo, bo neta mi, znaczy tego, prądu mi wyjebało, wiesz?
Kurwa, i zrespił, no nie wiem, tak, kurwa, czekam jak idiot.
Dobra, chuj tam.
O nie, nie mam tepka do Mythar. Ja pierdolę.
I Wandarum jeszcze pewnie zrespił.
Masz cztery minuty, Karpo.
Kurwa, dobra, dobrze to na Gapski. Kurwa, tylko... Dobra, jak może bez, bez, bez
Trzy, już trzy.
Ej, ale...
ramek grać?
Ej, tego dwieście sześćdziesiątego ósmego nie ubije. O, dobrze, poszedł. O nie, Ryanair!
Przegrywam. Nie!
Nie, kurwa, jeden sześć.
Tanie linie lotnicze,
Ryan!
Ilin, Rani.
kurwa! Ryanair!
Ja pierdolę, Ryan nas wszystkich wyrucha, kurwa!
Tylko nie on.
Nie. Dobra.
Przelecieć, bo to tanie linie lotnicze.
Dobra, kurwa!
Dobra, jednak odpalę tego O B S-a w takim razie.
Ja, ale się...
Jak mam malaga w pierdol
Tylko nie ten Ramilin,
Dobra,
dostać.
kurwa.
jakie, jakie legendarne błogo? No Shakrita to... Kurwa, Shakrita to...
Kurwa, ale ubieram w głowę, ja pierdolę.
A nie, to jest pusią, kurwa, co za k***a jebana.
Puść niszczyciel, no nie.
Kurwa, nie mam pierka z sto siedemnaście, no kur...
Ja pierdolę, znowu, znowu cię
O, jednak mam.
Kurwa, trzy minuty, zdążysz, zdążysz.
gościu bije w butach z krzyża.
Cześć, zegar? Dwa, dwie minuty.
Nie, dobra, to tutaj nie, tutaj zamykam streama.
Cicho bądź waleczny.
<chuckles>
Idę wam dowalić. Dobra, walę go od razu, nie? Wchodzi i go napierdalam, nie?
Ale live, please.
Żeby ci...
Sam jesteś live, będziesz miał na filmiku.
Nie, muszę wyłączyć, bo O B S
Sam
Będziesz miał
a.
się live.
na filmiku i chuj mnie to obchodzi.
Ale kucha, no dobrze.
Będziesz miał na filmiku.
A dobra, ale <clears throat> mam pytanie.
No.
Już jest nagrywanie odpalone?
Sam się live.
Mhm.
No ja będę odpalał teraz.
No okej.
A co?
Co?
Żadnych rozmów o botach, mulceniu, sel- selaniu emek i innych nielegalnych rzeczach, bo ja nie chcę być tym kojarzony. Na filmiku.
Przecież to nielegalne, o co ci chodzi?
Ale przecież kurczę, to jest nielegalne, dokładnie.
Ej, Malaga mnie wyzwa na pojedynek, to chyba muszę go pierdolnąć, serio.
No właśnie. No to pierdolnij go, mam nadzieję, że go wypierdolisz.
Pierdolny.
Uważaj, bo ma te potężne buty z krzyża, kurwa.
<laughs> No nie, tylko tak nie mów.
Już nie raz mnie wyniósł swoim butem.
Tylko nie, tylko nie buty z krzyża.
Dobra, odpaliłem.
<laughs> Machaliśmy sobie już wczoraj z karpem.
<laughs> Dobra, poczekajcie, to najpierw oni się niech biją.
Czekaj, bo on chce ze mną, pierw.
Kto, kto, kto losuje?
Się. Zaraz polosujemy, tylko najpierw niech biją.
Nie, jak Rainlin wbije, to go nie bijcie, bo on chce ze mną.
Do tego bij po prostu.
A, a, a.
Nie no. O!
<laughs> Muszę go zajebać.
O, o, o!
Muszę mu przyjebać, kurwa, nie.
O!
Muszę mu przyjebać.
Stań mi tutaj.
Waleczny dead dla ciebie.
Kurwa, ale się dawno na sto dwadzieścia nie biłem.
I nie ma żadnych, kurwa, nie ma żadnej dychy na krzyżu Malaga.
Ej, dawaj.
Żebyś se, kurwa, nie pierdolił tak na tych filmikach.
To był bardzo...
Pierdoli farmazony, no.
Bo on pomylił.
Ani na Mordenie, kurwa, nie ma. No masz powiedz.
Pomylił M T ki z Joinasami, pomylił M T ki z Joinasami.
No właśnie, kurwa.
A że M T ki stawiają dychę na żywiole.
Kurde, klątwa. Chyba z tego potężnego hełmiku.
Z butów.
Nie no,
Buty z
Kurwa, z
on z hełmiku
krzyża?
krzyża.
ma klątwę.
Z krzyża. Co ma?
Tu widzimy oponencik.
Ja cię, ale mu dotyki.
Tancerz.
Czemu nie ma chemiku z krzyża? Co za frajer.
No bo ma kurwa swistuły.
Na Alpro?
O, dotyczek ładnie.
Dobra.
Ojejku, ale że będzie do stu? Na razie tak się klaruje sytuacja.
Ale wygrywasz czy przegrywasz do stu?
No do stu.
Ale, ale.
Przegrywa?
Wygrywam, wygrywam, wygrywam.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Przegrał. Aj.
Przegrał do stówy.
O R K wbita.
Aj. Ale rozsierdzony.
Złe Q. <laughs> Złe Q. <laughs> Złe Q. No tak.
To on bił.
Faktycznie. No to on bił, no.
No bez kitu to on był. Ale namiot jest?
Kurwa, to za tanie linie lotnicze jebane Ryanair.
A ok. No i dobra. Wszystko wyjaśnione.
No jak ten...
Oj, dotyczek, już go pogrzebałem przez to.
Wystarczyło, że Leszczyk napisał.
<laughs>
Tylko żebyś tam jeszcze nie padł, Cikowski, nie?
No nie, no ja mam sześćdziesiąt procent dotyk, siad jeszcze nawet leka nie użyłem, ani O R-ki, nic. Oj, jeden procent. Chyba się leknę, żeby było do stu.
Molthen? A Molthen?
Morten, nie gadajmy o Mortenie.
Dobra, poddaj.
Dobra, poddaj.
Dobra, poddaj, bo będzie mi smutno. Nie poddawaj, tylko żebyś nie poddał, bo on mnie wypierdoli z tej łaźni.
Albo ucie ucieknij, ucieknij, ucieknij.
O, C B K mi dał wariat. Jechać, ależ do stu?
Odniesione w walce rany.
Ojejku.
Został wyjebany.
Same, same bloki pewnie.
Dobra.
Jakie sto?
Raniny.
Kuhal, kuhal, kuhal losuje, żeby było legit.
Dobra, to jest tak. Ja z później niszczycielem, Pyrson z Chikiem.
Kurwa, co to za losowanie?
No kurwa, tak wyszło, no.
<laughs> No los, los tak chciał.
No nie ma tak, kurwa.
Sorry, sorry, los tak chciał.
Spierdalaj.
No ile mi zostało?
No dobra, to losuj sam, losuj sam.
dziewięćdziesiąt dwa.
Losuj, kurwa.
No ale to weź, weź tak kurwa nostalgicznie.
Ale jak?
Je, numerki kurwa, losowe liczby kropka p l.
I on nostalgicznie, co ma się popłakać chłop?
Ale ja nie mam kurwa tego, bo ja oknem nagrywam. Nie, nie chuj mnie to obchodzi.
<laughs> Czy za oknem?
Weź ten, weź Karpo yy, zalosuj.
Dobra.
Ale teraz dojebał.
<laughs>
Kto jakie numerki?
Yy, ja jestem dwa.
Sześć.
Ale to ustawcie się tu, kurwa, a
O, jeden do cztery.
<laughs> Ja chcę sześć.
nie. Ustawcie się tu, a nie.
No to idę się ustawić tam. A nie.
Tak, Kuhal ma
To chodźcie ustawić.
To ja wtedy jestem jeden, kurwa.
być nick.
No ustaw.
No tak, jeden, a Gapski jest cztery, no.
<laughs>
Ja chcę być sześć, o.
Kurwa.
<laughs>
Skurwysyn, jak on tam las. <laughs>
Czyli...
<laughs>
Ej, ej, zróbmy tak, że od jeden do sześciu i ten, kto nie wylosuje, to nie walczy, nie?
Czyli... No dobra.
I chuj, nikt nie będzie walczył.
No nikt nie będzie walczył, no. Dawaj od jeden do cztery.
No od jeden do sześciu czy od jeden do cztery?
No.
Decyduj.
Od jeden do cztery, Pyrson będzie dwa.
Albo nie, od jeden do trzech. Nie, bez sensu.
Ty głupi jest.
<laughs> To kurwa.
Dobra, gotowi do startu?
Ale od lewej czy od prawej?
No. Od lewej.
Zależy jak wylosuję. <laughs> cztery jeden, kurwa, z Pyrsonem.
<laughs> No los to.
Dobra, ja z Pyrsonem, a ty z Agapskim.
Jak? O ja pierdolę.
Jak?
Dobra, bij Pyrson, jak jesteś gotowy.
Czekaj, czekaj, bo to będzie zabawa wtedy. Tak, tak.
Kurwa, gierkę mam.
Kurwa, ja unkin pod ten. Pod kolosa.
Czekaj, tarczę jeszcze muszę zmienić.
Moim zdaniem Kuhal jest w stanie dać ucieczkę, jak go nie poprosisz. <laughs>
Jak chcesz, to mogę dać ucieczkę, serio.
Ja nie mam innych łubek, to co mi doda?
<laughs>
<laughs> No mówię, że to od ognia zniszczyłem, kurwa.
Dobra, bij jak ready.
Jo, same bloki, kurwa.
Nasze są zajebiste, nie? No. U, cebeczek.
No jest dobrze, jeszcze bomby nie wypierdolił.
Kurwa.
Uuu.
Jak padnę, to będę musiał niestety wyciąć ten fragment, w którym mówisz, że masz unki na kolosie.
O, już dostałem bombkę.
<coughs> No nie ma szans, kurwa, na dupę to sobie.
Ale, ale świąteczny odcinek. Może bombki chłop dostaje.
Ajajaj.
Świąteczny.
No. Od tropiciela. Świąteczne bombki. No nie, no klątewka.
Aj, bo ja zbroi nie miałem, kurwa.
A właśnie.
Aj, kurwa.
Kurde, klątwa na leku. O Jezu, jak lubię.
Cały mi się, cały mi się skończyły.
Kurwa. C B, jebany blok, kurwa. Tak bym zginął, ale ci.
Ajajaj. Mhm.
Ajajaj.
Ach, dotyczek siedzi.
Jak tam Agapski?
Mm, very, very well. Kurwa.
<laughs> O kurde, oddechu nie mogę złapać teraz. O kurwa, C B K dostałem.
O kurwa. Ale pojebany blok, kurwa, co siadł.
No bo mam tu chyba dużo procent, no i dobrze pamiętam.
<laughs> Ale że to stu. <laughs> Jeszcze napisał.
On mi napisał na priwa, że jakie do stu, a ja mu napisałem, że na końcu się leknąłem jeszcze.
Aha, widzisz, mogliśmy nie odpisywać, jak on ci nie odpisywał.
No leknąłem się, ale kurwa i tak dziewięćdziesiąt dwa miałem, bo cebola mi dał, nie?
Hmm.
Ej, zero dwa pięć dwa, czy nie?
O!
Kurwa nara.
Kurwa.
Kurwa, naura.
Kurwa, Naura. Kurwa, witam.
Ach, kurwa, czekaj.
Ach, z tym kurwa cikusiem.
Czekaj, bo się...
Z tym cikusiem kurwa będę walczył.
W tym kurwa kuchalusiem łapy się często masz.
Ile?
Jak no myślę. No więcej tu nie mogę wykminić w tym eku. Chuj, jak coś to będziemy bez do free robić, no.
Dobra.
<laughs> Ach, płomienne siedzi.
Tylko żeby nie było, że kurwa bez of kurwa ten.
Best of kurwa ten. <laughs>
No dobra, bez of dziesięć, kurwa. Sam Kuhal powiedział, że chce.
Dobra, paczkomat to tamto.
Best of kurwa ten.
Grasz zaraz z nami Szaklit w C S a?
O kurwa.
Może w C S A idą grać.
Jo.
Kurde, klątwa. Pewnie podwójna tam w eku znowu.
No jak?
<laughs> No jak? Kurwa, jeszcze jest dobrze, jeszcze ci dotyki nie posiadały.
Kurwa, zaatakował mnie frajer jeszcze na jedną ręce.
A już dotyki. Kurwa, na porażajce.
Kurwa unik paladyna.
Kurwa, blok.
Uuu, a ja C B K mam, a no jo.
No. No już dotyki, no nie. Tak blisko erki było.
Kurwa, dawaj aniele, kurwa tam ratuj mnie, bo mnie to kurwi.
Ach. <laughs> Kurde no. Na gniewie.
Noż w kurwę. O.
No wbij tę erkę w końcu. No i chuj, już nie dobiję do erki, znowu dotykami się podleczę. O unik, ale łatwo, na gierce.
Ach, znowu unika, kurwa. Ale tam z tą tarczą, kurwa, tańczy. Ja pierdolę. Nie mogę go trafić.
Ale kurwa tańczy. Ach.
Ach, kurwa.
A kurwa lek.
Jakie ja miałem hasło do konta, kurwa?
A kurwa klątwa.
Ach, wbiło erkę.
Oj, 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 ale bombucha. Shit. Nie rób tak.
Dobra.
Ciko, kolana zginaj.
Co?
Kolana zginaj.
Po co?
Będziesz bardziej gibki.
<laughs> Kurwa.
Nie, to, ale to bardzo lubię w Szakricie, że zawsze mam takie przydatne i...
No nie, no kurwa dotyk znowu. Jeszcze się zbandażował chłop. Mumia.
Jebana mumia.
No o kurwa, kuhal, dobra.
Ale że do stu.
Teraz se przejebałeś.
Ale że do stu.
Mietek zamrażacz!
Co? Do stu. Ja pierdolę. Szyk, czyko.
Nie no, będzie bez do free jak chuj, nie?
A kurwa, uciekanet.
No to dawaj teraz, bo no właśnie.
Tak zwanego, tak zwanego berka jest grane, mówicie?
No wiem. A i owszem.
Ale best of three, czyli ja jeszcze jedną muszę wygrać, a ty dwie. Wiesz, o co chodzi?
A i owszem.
No dobra.
No wiem.
Ty wiesz, Chico, że to chyba gorzej dla ciebie.
Bija grę.
<laughs>
Czemu?
No nie no, bo tak to już by było po wszystkim, a ty jeszcze masz szansę, nie?
No ale chodzi o...
Dobra, bić.
No niby tak, no ale myślisz, że...
No.
Statystycznie myślę, że ciężko będzie mu wygrać.
O!
O kurwa. <laughs> C B K na ryj od razu dostałem. Oj, gierka siedzi.
Za dwunasta.
Oj, oj, oj. Tysiąc od gierki już.
A próbowałeś od boku?
Kurwa, właśnie próbowałem. Powiem ci, że ni chuja nie przejdzie. No kurde, teraz to uniki. Oj, dobra.
Kurwa, miałem skrzynki pootwierać, ale je przejebałem stówę.
Na co?
Musiałem ksenon kupić.
Jakie ksenony?
A,
A.
Do auta.
dał to.
A.
A, okej.
A, dobra, kurwa, już kon-, kąsam intryga.
Nie no, kurwa.
Co on skąd
Konsa.
A ty co, kurna, z Bereźniku? Od razu jakieś myśli, kosmotę. No.
Kosmatę, kurwa.
<laughs> Kosmotę.
Deus, Deus, Kosmoteus.
<laughs> I Morele Wax. Raz, dwa, trzy! Stepującą siostrę ruchasz dziś ty. E?
O nie, ona będzie zastopowana, kurwa.
O nie.
Teraz pytanie, na kogo wypadł.
No nie no. O dobra, Erka wbita. Sztos.
Kto wygrywa?
No ale kurwa, klątwa w tym momencie.
A, jednak się okazało, że nie da się dwóch tych. Kurwa. To po co ja...
Tak? Ja se spróbuję.
Po chuj ja jeden G wydałem na kurwa...
Ty, faktycznie się nie da.
Te co dwadzieścia procent uleczają. Ja pierdolę.
Ty, nie da się, faktycznie, lol.
Całe życie w kłamstwie.
Ach, chuj, przedłużę ci ten odcinek.
Co?
Co?
<laughs>
Kurwa.
To już dwie ucieczki.
O, pięć jedna.
Nie no, było pięć, kurwa, wszystko po jego stronie.
Nie, teraz ostatnia, pierdolę to.
Pierdolę go.
Ostatnia.
<laughs>
A, ostatnia.
Bo wygrywasz, tak?
Szkoda ucieczek. No tak, wygrywam, daję szansę oponentowi, no.
Op- Oponent.
Oponent.
Open the door. Open the door.
F B I open up.
<laughs> Nie.
Kurwa, aż taki agresywny szaklit?
Ach.
Kurwa.
Kurwa. O kurde, teraz te dotyki.
Kurwa.
Dwa pod rząd, nieładnie. Się obudziły.
Ładnie nie.
Kurwa, dwa pod rząd.
Ładnie, ładnie. Elegancko haj.
<laughs>
Kurwa, dwa pod rząd.
Kurwa.
Kurwa. <laughs>
<laughs> To chłop.
Ale że co turę?
Ale że co turę, no nie było maga i nie było co turę, no. Byś był magiem, to on nie no, kuhal, serio?
Kurwa, co nie?
No kurwa.
Bo dziewięć zero nie biliśmy, to nie ma bugu.
No mi kurwa takie,
No będziemy dzisiaj chyba...
Też się leknę, masz.
takie jedno mi zostało, kurwa.
Chyba
Musiałem coś...
Czekaj, ile mi tur.
ruchniemy dzisiaj dziewięć zero, nie? Oj, chyba ta.
Ja chyba biłem nawet.
Ej, a coś wiadomo o tym? O przewie, Karpo?
No.
Coś biliśmy, no.
Godzin, jakieś czterdzieści minut temu był.
Ze szpitala wyszedł?
No wiem właśnie.
<coughs> Kurwa.
Oj, oj, oj.
Ponoć pijany.
Oj, to nie brzmi dobrze.
Gruźlica jak chuj.
Mi się wydaje, że to koronawirus.
Koronawirus. No nie debilu, nie na filmiku.
No nie no.
O kurwa, banet, banet?
Nie bany to, ale nie wiem, co się tam wtedy dzieje.
O.
Będą wytyczne, kurwa.
Chciałem, chciałem zajść przewa zazem, kurwa gruźlicę.
No.
Jak coś, to wszyscy tutaj aktywni na
<chuckles>
Sorry, sorry Twitch.
tym kanale siedzą w maseczkach.
Nie, nie Twitch.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
Ja mam certyfikaty cztery.
Sorry YouTube administration.
Odstęp zachowany został oczywiście.
Też dokładnie.
My friend didn't think uh, about
Sorry, YouTube administration.
About COVID.
<laughs> about uh, coronavirus
About COVID.
No, Magra też?
uh, like uh, really.
<laughs>
I got, uh, you know,
Life, real life.
No nie no.
I mean, I mean champion, like uh, in League of Legends champion.
A YouTube
Czyli League of Legends Champion.
Ko-, ko-, Corki nineteen.
O!
Corki.
Stop. Bo biją kapcza.
Oj, jak?
Dobra. Siup.
Co?
A, według mnie...
Abcza. O kurwa, kuhal uciekł.
Teryfikacja.
<gasps> Wariat.
O nie!
Lepiej go gońmy.
O nie.
Kuba, czemu uciekasz?
Gońmy go.
No kurwa, miałem prawo.
On się przestraszy.
Ale dopiero erkę ci wbiłem.
Nie wbiłeś jeszcze.
No i chuj, ale mogę ziarka robić.
Wbiłem dopiero.
O mnie.
A, to widzisz, ja myślałem, bo jak oni...
Ej, kurwa, mnie te gitka, mnie te gitka, no kurwa!
Kurwa, no właśnie.
Ej, loga, loga.
Ej, przywo, dawaj szybko.
Ja pierdolę!
Nie.
Przywo!
Jest!
Szybko, przywo.
Ja pierdolę!
I jak lecą wariaty.
Ja pierdolę! Ty kurwa, nagle trzydzieści kont się odpaliło Witkan, co jest? <laughs>
<laughs> No mietka? Ja cię. To, to już dopiero wariaty są.
Kurwa, kto zbił? Chcieli ci?
<laughs>
Kurwa mać! Zawołać Joinasy?
Nie, wybijamy.
Nie no co ty, bo jeszcze w dychach zbiją.
Wyłącz lotloga, wyłącz lotloga.
Ja for fun nawet
<laughs>
Kurwa, bez lotloga!
zawołałem.
Oj, jest kurwa natura kuhala. Bez lotloga zbija herosy.
Ej, podobno Lega spadła.
A.
Zmietka?
Co? No nie, no i wybili.
Ty, a wiecie, że z tropicieli, z tropicieli można otworzyć runy?
Tak?
No.
Co ty gadasz?
Bo zapomnieli pewnie o tym, bo oni nawet nie wiedzą, co zmieniają w tym margonem po, po tygodniu, kurwa.
No. <laughs>
W tej kurwa siedzibie zapóźniałej na wsi, kurwa.
Czego te runy?
Tak, dokładnie, w tych krzakach tam.
Kurwa, bo brzmi... <laughs> Kurwa.
Tam pod tym, pod tą jabłonią, kurwa.
Władysławice?
Ale jest...
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Ale jesteście brutalni wo- wobec zwartej ekipy przedszkolaków.
Ej, og- og- ogólnie siedziba...
Garmory.
<laughs>
Studentów sami, kurwa.
Ogólnie siedziba Margonem będzie przeniesiona do Polnicy, nie?
<laughs>
O! <laughs> Chciałbym.
Bo oni mówią, że tam jedna, jedna piąta ludzi, kurwa, to z Polnicy gra.
<laughs> No tak, tak jest.
Margonem.
Więc już mają dobry start, nie?
Tak jest.
Dobra, sprawdźmy,
Burmistrz za.
Mówią, kurwa, komisariat wyjebiemy i postawimy Margonem!
sprawdźmy sobie. Kurwa! Kurwa!
Kom!
Dobra, też, dawaj kuhal! Znaczy ten szakry. Co mocniej jebnie?
<laughs>
Kurwa, jakby ci jebno, to by ci ten budzik znowu obudził.
No wiem, bo ty kurwa olbrzym jesteś. Ty dwa i pół metra masz, to kurwa się nie dziwię.
Jeszcze w spisie.
Gigantyzm. Wzwi się, kurwa.
<laughs>
Oj, oj, oj. Tutaj jakieś propozycje lecą.
No jaka propozycja?
Kurwa, wiesz, ten...
<laughs>
Widzisz, leci mru... m- okiem mruga.
Mrum, mrum.
Ten, no wiesz, tego.
<clears throat>
Od tego?
No,
<laughs>
<laughs>
no mamo, to nie do ciebie.
Ja pierdolę. No nie no, klątwa.
Nie no. Nie no, klątwę dałem.
Ja cię.
Kurwa, wariacie, no.
Kurde, że łowca ma klątwę, jeszcze unik.
Ja pierdolę.
Kurwa, że zboostowali dwa razy
Niemożliwe.
Ja...
leczenie w walce do kurwy.
To kurwy.
Nie wiem, że kuhal pada.
Nie, jeszcze, ale zaraz tak.
No się, światopogląd by mi się załamał.
O!
No nie no, klątwa, znowu no.
Nie.
O kurwa, jeszcze cebek?
Jeszcze unik na kontrze.
Że jakby kurwa kuhal już ma tak, naszej na pięć, kurwa, łapy na jeden, zbroję na pięć, kurwa, to on musi wszystko wygrywać.
No cicho. Nie muszę.
Kurwa, dopiero R K?
Dlatego on nie pada, on po prostu ucieka.
Jo. Jo, unik na C K.
Przecież ja jak ulepszyłem na dwieście dziesięć, kurwa, naszej na plus jeden. O, co? <laughs> Kurwa. Wrócił od kumpla.
To Agapa?
Teraz klątwę posiadaję, dobra. Nara.
Zagapa był.
A kurwa.
Ale właśnie.
Wygrał.
O level to mi chodzi.
czterdzieści sześć to jakiś rekord, kurwa. Trzeba tak częściej robić, że uciekamy, bo wtedy jest <laughs> dłużej.
Dobra.
Dzina.
No niestety się nie udało, no.
Mówiłem, żeby ci uciekł z Malagu. Dawaj, bo tu wszyscy czekają na ciebie, Kuhal.
Tak? A, no to jeszcze...
O, dziwo tak.
A co, na dwa pięć dwa?
Bo ja to sobie to ja.
Kurwa, gzy, gzy, kuhal, gzy łaźni, kurwa.
Dobra, wyłączyłem to.
Łowca power, kurwa.
Dzięki.
dwieście dziesięć, dwa, dwa osiem zero też wygrywa łowca, więc...
Łowca pałeś się chyba.
<laughs>
O, kurwa, co?
<laughs> Ale napisał.
Jazda!
A kurwa, ty ja jeszcze...
Jeszcze nie idziemy.
Widzowie, widzowie, ja mam jeszcze ten, do, do tworzenia... Do otworzenia.
Kinder jajko!
Dokładnie.
Niespodzianka!
No.
Co?
O, co?
No.
Oh, daddy!
No nie.
Oh, daddy.
O,
Uwaga, uwaga.
<laughs>
Gdzie to jest? O! Siup.
Ja. Tak dużo, że zgubił.
Kurwa. Kaftan akolitów mroku. Nie no.
Nie, ale super.
Kurwa. Ale chujnia. A nawet nieźle, ale no...
Mm, moje ulubione.
Szału nie ma. Tu...
Suka chce moje kasztany.
<laughs>
<laughs>